Przez ostatnie kilka tygodni Minecraft zmienił się nie do poznania, a razem z tym powstały kolejne mity. Dlatego nadszedł czas, aby detektyw żelazny je w końcu sprawdził. Jak myślicie, ile z nich będzie prawdziwych? Oglądajcie do końca, a na pewno przekonacie się sami. No dobra, mit numer jeden. Gdy położysz głowę piglina na redstone, będzie on ruszał uszami. Okej, a to nie jest tak, że już normalnie rusza? Nie wiem, przez całe życie myślałem, że pigliny mają to do siebie, że ruszają uszami. A więc naturalne powinno być to, że również ich głowa tymi uszami rusza, jednak nie. Nieważne, nie było tematu.
Dobra, no to w takim razie włóżmy go na blok redstone'a i przekonajmy się sami, nie? Dzień dobry, blok redstone'a, dzień dobry, panie piglinie
i co? O kurde bele! Faktycznie bez redstone'a nie rusza, z redstone'em rusza! To jest niesamowite! Mit numer jeden oficjalnie potwierdzony!
Ej, a w takim razie jakby zamiast redstone'a dać na przykład, nie wiem, dźwignię, przycisk albo, nie wiem, płytkę naciskową.
Też by ruszał, czy by nie ruszał? O, też rusza, ale koks! Można mieć guzik, który rusza uszami piglina. Czy to nie jest piękne? Lecimy dalej. Numer dwa! Od wersji jeden kropka dwadzieścia można zespawnować kolorowe creepery za pomocą komendy.
O Jezus, długa ta komenda, ale niech będzie. Można wybrać dowolny kolor jak barwniki.
Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy o tym nie słyszałem.
Owszem, miałem styczność z kolorowymi creeperami, ale tylko w modach.
Ale z drugiej strony też jakoś specjalnie nie śledzę nowych snapshotów, więc jest to możliwe. Ale zanim sprawdzę to komendą, sprawdźmy to barwnikami.
Stary, weź na żółty się przefarbuj, gościu, no przefarbuj się na żółty!
Okej, rozumiem, barwnikami się nie da, tylko zielony działa. W takim razie prawdopodobieństwo tego mitu spadło właśnie o połowę.
Ale dobra, niech będzie.
Ukośnik Summon Minecraft Creeper.
Potem koordynaty, otwieramy nawias, czy cokolwiek to to jest i wpisujemy C, O, L, O, R i na przykład, nie wiem, do żółty. Zamykamy nawias.
O kurde bele, komenda jest na zielono. Jakim niby cudem? Dobra, może jestem największym minecraftowym ignorantem i nie wiedziałem, że coś takiego dodali, ale sprawdźmy to. trzy, dwa, jeden, Enter!
Ehem, że co? Panie, pan jest zielony, a nie żółty. No co ty gadasz? No jak nie jesteś żółty? Jak cię ruszę, to jesteś bardziej czerwony nawet. Nie wiem, no według mnie ten ziomek od tego ziomka niczym się nie różni.
Czy to znaczy, że w tej komendzie mogę tak naprawdę w środku wpisać wszystko? Na przykład, żeby był moim kolegą? O, nie, to już nie działa. Nieważne, jednak działa. I zespawnowałem creepera, który powinien być moim kolegą, ale co? Oczywiście, że nie jest, o czym ja myślałem. Ten mit to fake, lecimy dalej. Tylko jeden procent ludzi na świecie potrafi zostawić suba rzeczą, którą ma akurat teraz po prawej stronie. O nie, o nie, jest przypał. Nie wiem, co wy akurat macie po prawej stronie, ale ja mam wielką, żółtą, dmuchaną kaczkę. Jezus Maria, to był najbardziej przerażający dźwięk, jaki słyszałem.
To nie tak, że ja mówię, że normalne dźwięki są lepsze, słuchajcie tego!
On normalnie robi tak, a nie tak jak przed chwilą. Co to było w ogóle?
Myślę, że tą żółtą kaczką byłbym w stanie zostawić suba.
Inne pytanie, czy ona chciałaby, żebym nią zostawił subskrypcję? Nieważne.
Dlatego jestem ciekaw, czy wy bylibyście w stanie zostawić subskrypcję rzeczą, którą macie akurat teraz po prawej stronie. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście w tym jednym procencie i czy udało wam się zostawić suba. I dopiero wtedy będę w stanie potwierdzić albo obalić ten mit. A w tym czasie zajmijmy się czwóreczką. Od najnowszej wersji Minecrafta możesz wyłączyć świecenie enchantowanych itemów.
I podobno przez to nie da się odróżnić złotego jabłka od koks jabłka.
Eee, no dobra.
Na razie nic nie wyłączyłem i różnica pomiędzy jednym a drugim jest zauważalna. Jedno z nich nie świeci, a drugie z nich świeci. Na różowo co prawda, więc powinno to się spodobać Doknesowi, nie, nieważne.
Ale gdzieś w ustawieniach czeka na nas nowa funkcja.
Siła poświaty? Czy to jest to to? Określa przezroczystość poświaty zaklętych przedmiotów. Brzmi jak to, czego szukam. Jest na siedemdziesiąt pięć procent, to włączmy sto, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać na sto. No ładnie, ładnie, świeci jeszcze bardziej, ale najbardziej interesuje mnie to,
co się stanie. Ej, jest jeszcze prędkość poświaty! Mogę dać to na stówę i wtedy będzie co? No i wtedy będzie szybciusie, pasuje!
Dobra, to teraz tak, siłę poświaty dajmy na zero i prędkość poświaty też dajmy na zero. W sumie jak dałem siłę na zero, to w sumie nieważne, nieważne! I co, i co, i co?
O kurde bele, faktycznie! Które to jest złote jabłko, a które jest enchantowane jabłko? To jest zadanie dla was, napiszcie w komentarzu, jak myślicie, które jest które. Umówmy się tak, jeśli zgadniecie, to zostawiacie łapkę w górę, a jeśli nie...
Jeśli nie, to też zostawiacie łapkę w górę, ale do tego musicie napisać w komentarzu, że jesteście pomidorem, czy coś, co?
Nieważne, teraz to już nawet ja nie pamiętam.
A więc ja strzelam, że to jest koks, a to jest złote! Okej, okej, sprawdźmy to! E, nie!
To po prawej to było złote jabłko, a to po lewej to było koks jabłko! Ej, ale jeśli da się wyłączyć poświatę na złotych jabłkach, to czy wyłącza się ją też na przykład na książkach? Nie, no co jest, to wygląda okropnie! Nie wiem na co komu ta funkcja, ale jest kompletnie bezużyteczna.
Kto chciałby tego w ogóle używać? Mit potwierdzony, no niech będzie, no!
Ale pozwólcie, że ja wrócę do stu procent! Od razu lepiej, co nie? Mit numer pięć! Jeśli na wersji Bedrock Edition postawisz wodę w półpłytce i wejdziesz pod nią, zacznie ci zabierać powietrze mimo tego, że nie dotykasz wody.
Jeśli tak jest, to dziwne, bo nie powinno tak być.
Ale jak widać na załączonym obrazku, jestem właśnie na wersji Bedrock Edition.
Zazwyczaj nie lubię tutaj być, ale czasami trzeba.
I rozumiem, że mówimy o sytuacji, w której wylewamy wodę właśnie w taki sposób.
Od spodu niszczymy podstawkę i zostaje tylko pół blok z wodą.
I teraz po prostu pod tą wodę sobie wchodzimy, co nie? Faktycznie jakaś dziwna animacja, jakby na chwilę pod tą wodę wchodził.
Ale żadnych bąbelków mi nie zabiera, co nie? Mogę wejść na tą półpłytkę, żeby być jeszcze bliżej? Nie, nie mogę. To może spróbujmy jeszcze inaczej?
Dodajmy sobie do tego wszystkiego trapdora.
Jeśli teraz nie będzie zabierać powietrza, to w ogóle nie powinno mi zabierać powietrza. Panie trapdorze, co jest z tobą nie tak?
Chwilę, chwilę, chwilę. Czy sztuczka z trapdorem nie działa na Bedrocku? Naprawdę, no żartujecie sobie chyba, co nie?
Jak to się nie da?
Dobra, Bedrock Edition nie przestanie mnie zaskakiwać.
Szedłem inaczej, jestem pod tą półpłytką i co?
I nadal jak mi wody nie brało, tak nadal mi bąbelków nie bierze. Dzieją się pode mną jakieś dziwne rzeczy, mimo tego, że się nie ruszam, ale wychodzi na to, że jeśli chodzi o oddychanie, jesteśmy bezpieczni. Uf, na szczęście. Chociaż raz okazało się, że Bug Rock Edition nie ma jakiegoś buga. Niesamowite.
No to co, wracamy na wersję Java i sprawdzamy numer sześć. Za pomocą komendy summon da się od teraz zespawnować tekst. Wow, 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 to są poważne rzeczy!
Przez całe swoje życie byłem przekonany, że komenda ukośnik summon służy tylko i wyłącznie do spawnowania mobów. Czy to creepery, czy to zombiaki, czy to nie wiem, kurde bele, wszystko co się tylko chce. Znaczy były w niej jakieś takie dziwne wyjątki, jak na przykład armor standy, ale nie poruszajmy tego tematu.
Zamiast tego sprawdźmy, czy naprawdę w najnowszej wersji możemy zespawnować dzięki niej <gasps> tekst! Co tu się dzieje?
Dobra, to teraz przepraszam bardzo, jak ja to mam zrobić? To musi być jakoś tak, że nie wiem, tekst, dwukropek i tekst? Ja chyba czegoś jeszcze nie czaję.
Okej, słuchajcie, zrobiłem to! Nie wiem jak, ale działa! Naprawdę da się zespawnować tekst na ziemi! I to chyba nie tylko na ziemi, o kurde bele! Czemu ja o tym nie miałem pojęcia? Czemu nikt mi o tym nie powiedział wcześniej? To jest najcudowniejsza rzecz, jaką mogli tylko dodać do Minecrafta! Czajcie tą akcję! Można wpisać dowolny tekst, jaki wam się tylko wymarzy, tylko ważne jest to, że muszą tam być dwa,
jak to się nazywa, te takie, no...
<laughs> Dwa apostrofy na początku i na końcu i jeszcze przed jednym i na końcu drugiego trzeba dodać ten myślnik do góry, znaczy ten przecinek, nieważne! Ale działa, da się wstawić tekst na świecie! Jeszcze nigdy tak bardzo nie cieszyłem się z jakiegoś mitu, ale ten jest epicki i prawdziwy, potwierdzam! No ciekawe, co będzie z tym! Na rzeźbioną biblioteczkę działa hopper!
Nie wiem czemu, ale mam w głowie, że to byłoby trochę dziwne.
Po co ktoś miałby wkładać książki hopperem, albo jeszcze gorzej je wyjmować hopperem?
Nie wiem, ale prawdopodobnie znalazłby się ktoś, kto tego potrzebuje, więc może Minecraft o nich pomyślał.
Ja akurat chyba nie znajduję się wśród tych osób, tym bardziej, że nie potrafię znaleźć książki, o w końcu.
Ale dobra, no wrzućmy ją do hoppera i co? O, y, coś tam się pojawiło.
Ej, zleciała na dół! Dobra, fajnie, ale czy może wejść do tej biblioteczki, czy nie? Wchodzi faktycznie! Hoppery działają na książki i to te dolne też! To był szybki micior, ale dobrze wiedzieć.
Można włożyć książkę normalnie i wyjąć ją hopperem. Nie wiem, kto tego serio potrzebuje, ale może ktoś się znajdzie. To pewnie będzie fajne do robienia mapek escape. Na przykład trzeba zapełnić cały ten blok, zanim spadnie na dół. No kurde bele, to nie jest takie proste!
Mit potwierdzony, pasuje!
Coś za długa passa tych potwierdzonych mitów.
Jak ten znowu będzie prawdziwy, to ja nie wiem, co się dzieje z tym odcinkiem. Ale no lecimy, co nie? Jeśli masz lekko zużyty kilof, to gdy na Creative skopiujesz go środkowym przyciskiem myszy, dostaniesz kolejny z taką samą trwałością.
Czyli rozumiem przez to, że tak samo zniszczony, tak?
Dobra, w takim razie zniszczmy sobie trochę nasz żelazny kilofek.
Tak, żeby chociaż trochę było widać, że jest zniszczony, a nie tak tylko naruszony delikatnie. Dobra, teraz już na sto procent widać.
Wykopałem pięćdziesiąt bloków, więc zostało tylko dwieście trwałości. Włączamy tryb kreatywny, klikamy w niego środkowym przyciskiem myszy i co? Ej, no faktycznie! I jeden, I drugi mają dokładnie taką samą trwałość! O więc kopiowanie środkowym przyciskiem myszy jest mądrzejsze niż myślałem! Da się kopiować kilofy z taką samą wytrzymałością!
Dobra, mam trochę głupie pytanie. Jeśli teraz zniszczę coś tym kilofem, to czy to się zniszczy z nimi wszystkimi, czy tylko jednym? Wytrzymałość sto dziewięćdziesiąt sześć, a to zostało dwieście. Dobra, jest gitara.
Wychodzi więc na to, że trzeci mit z rzędu okazał się prawdziwy. Oj, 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 coś zbyt dobrze nam dzisiaj idzie. Jeśli zrobisz blok śniegu z warstw i zniszczysz blok pod nim, to on także się zniszczy. Ale jeśli postawisz normalny pełny blok śniegu, to już nie. No to tak, mamy dwa rodzaje śniegu.
Jest to pełen blok śniegu i są to pojedyncze warstwy śniegu. No i z tych warstw możemy zrobić też pełen blok, co nie?
W sumie na pierwszy rzut oka nie da się ich kompletnie rozróżnić, ale według tego mitu jest jedna bardzo duża różnica.
Otóż jeśli postawimy sobie normalnie pełny blok śniegu na jakimkolwiek innym bloku i zniszczymy blok pod spodem,
no to ten blok nadal będzie sobie żył swoim życiem. Ale jeśli taki sam pełen blok zrobimy z warstw śniegu, czyli okej, jeszcze jedna warstwa i gitara, jest pełen blok, i wtedy zniszczymy blok pod spodem, to się on zniszczy. Czy to prawda? O kurde bele! Co tu się właśnie stało? Te bloki są idealnie takie same, nie do odróżnienia. Ale gdy zniszczymy blok pod spodem, jeden się nie zniszczy, a drugi się zniszczy. O więc mit potwierdzony! Nie da się włożyć stojaka na zbroję do item frame'a. Nigdy w życiu nie słyszałem o tym micie. Ale jakby sobie o tym tak trochę mocniej pomyśleć, to w sumie oba te itemy są bardzo nietypowe.
Więc jeśli czegoś ma się nie dać włożyć do item frame'a, to możliwe, że właśnie stojaka na zbroję. Ale się da, w tym problem.
O więc sorry, memory, mit obalony! Szkoda tylko, że do stojaka na zbroję nie mogę włożyć item frame'a.
Ej, nie, jednak się da. Co jest nie tak z tym światem?
Tego nawet najwięksi naukowcy nie wiedzą, ale podobno każdy like pod tym filmem to jeden dorsz na waszym świecie. O kurde, ale chyba działa, co jest? Co to się dzieje? Skąd się biorą te wszystkie dorsze? Nie wiem jak wy, ale ja myślę, że ten mit jest prawdziwy. Przynajmniej u mnie działa te dorsze, to dzięki waszym łapkom w górę. Więc zostawcie ich jeszcze więcej, zalejmy cały świat dorszami. Ja idę z nimi pływać, a my widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Siema! Okej, okej, a przed sobą masz właśnie teraz przekozacki film. Jeśli jeszcze nie widziałeś tego po prawej, w którym dołowiliśmy wszystkie game mody w Minecrafcie, to kliknij koniecznie, bo było mocno. Siema!